Ostatnio na rapach z okazji Dnia Dziecka trwał event, podczas którego zbierało się baloniki, który zakończył się swoją drogą niedawno, bo w tamtą niedzielę. Kiedy miało się 9 balonów, można było zrobić opening, z którego wylatywały OP customowe itemy, takie jak m.in. łamacz serc, o którym jest dzisiejszy odcinek. Myślę, że łamacz serc z Ruberet, a żeby zobaczyć czemu, musisz oglądać do samego końca. A ja jeszcze przed oglądaniem zachęcam do subowania z dzwonkiem, ponieważ ponad 80% moich widzów jeszcze tego nie robi. Teraz na ekranie macie dwóch zwycięzców z ostatniego filmu, więc zgłoście się do mnie po nagrodę na Discordzie, a my już zaczynamy. Jest, klepie się ze mną, klepie się ze mną.
Gdzie ty jesteś?
On ma krystale chyba. On typnął kolegę chyba. Kacperek. On ma krystale, dobra, mają krystale, mają krystale, uważaj.
Czekamy?
Nie wiem, można, można. W sensie uważaj po prostu. Niech się tak wysadzę.
Pamiętaj o maczu.
Dopóki... No pamiętam, pamiętam.
Uważaj, uważaj, kryształy możesz sadzić tam.
Hitnij. Dobra, hitnąłem.
Nice.
Z tyłu łamacza. Hitnąłem z łamacza.
On ma trident, trochę ucieka.
Ucieka tridentem, dobra. To ciula zrobimy, ale dobra.
Jest, elo.
Dobra, hitnąłem.
Ej, typ się do mnie tepa, nie bij!
Dobra.
Zara. Ała.
Ty mi orasz tridentem? Serio próbujesz? Jeszcze próbujesz pokornie orać? Ty mnie walnąłeś tym tridentem jakoś.
As. Gis.
No co tam? Pokornie?
To nie pozwalaj. O nie, bo pokornie oddam itemy. Ja nie chcę.
<laughs> Ej, ktoś do mnie tepa, ktoś do mnie tepa!
Do mnie.
Koala, jakiegoś zaakceptowałem jakieś te koale.
Tepaj go. A on do mnie się też tepnął wcześniej. On do mnie też się tepał właśnie.
Ale dobra, nie będziemy go chyba... Jezu.
Nie no, nie bijemy go.
Dobra, nie, nie bijemy, nie bijemy.
Co jakby go tak łamaczem w sercu tym kola?
No dobra. Dobra, nie bij go, nie bij go, ja już tylko hitnąłem tym łamaczem. On jest pewnie widzem. Please, ja fan mi napisał, dobra.
Czemu go nie mogę hitnąć?
Proszę. Rzucaj na ziemię totem. Rzucaj totem. Totem rzucaj, albo dasz. Nie, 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 nie. To, tu. O, tak, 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 tak. Ej, zrozumiał mnie. Porozmawiam się z nim. I on myśli jeszcze tak.
A u ciebie? On ma podsłuch. On ma podsłuch.
Ej, kozacko.
Ej, to jest tak, nie podsłuch?
Będziesz na audycji.
O kur... Czemu orasz?
Ty mnie hitnąłeś tym? Czy nie?
Nie.
O kur, to mnie hitaj, bo to dam. Dobra, nie nagrałem z tą odcinków. Dobra, widzę, więc za chwilę powinien się zrespić smok będzie.
No, zaraz się respi. I takiego Steve'ka.
Czy ja go mogę hitnąć? Nie, nie mogę hitnąć Steve'ka. Ej, Steve'ek mi hitnął i może mnie klepać, a ja go nie mogę.
Gdzie? Aha.
Ja nie wziąłem elitry!
Żartujesz?
Ja, możesz pomóc?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Żartuję przecież, no wziąłem, no.
Ja pierdzielę, nie strasz mnie tak nawet.
<laughs> Ale ty też mnie kiedyś straszyłeś. Ej, czekaj, bo mnie klepią.
No, że mi trident.
Daj chwilę, bo mi ten, prawie padł totem.
Co jak mi kryształ zbił, jak się robi smok? Mam nadzieję, że nie. Zrobi to.
Dobra, ja zbiłem pierwszego krystala zbiłem. Zbiłem kolejny krystal.
Wbijam.
Z tymi Amora rzeczami. A w ogóle to ma 70 użyć to Amora.
No ale to ma niezniszczalność 10.
No to git.
A ja tego smoka nawet nie hitnę.
Jakiegoś Marcina klepę.
No ja nie hitnę nawet tego smoka.
No nie. Ale tutaj się liczy, kto go zlikwiduje, czy o co chodzi?
No właśnie nie wiem, chyba, nie wiem tak szczerze.
Żeby mi się teraz myszka nie odłączyła.
Nie mogę go bić, jakie on ma hitboxy dziwne. On ma hitboxy na cały ekran.
Jezu, jak dobrze, że mi zadziałało, bo jakby to mi... Ej, co jest?
Nie mogę.
Teleportowało mnie. Teleportowało mnie
Nie mogę bić smoka, pokczam. Ja idę się bić z kroczkiem.
Ej, nie mogę tego, nie trafiłem typa. Ja mam tutaj jakiegoś diaksa i się z nim klepę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurde, zbił mi totem. Czyli jakieś 1K dolarków w plecy, nie?
No coś takiego. Bo ja tu tak obrywam ciągle tymi kryształkami, ja się trochę cykam.
Też się leciutko cykam, ale jest jakieś oro.
Bo jak ktoś ci wali niemocne kryształki, to masz deda.
O. No wiem, ale to jakieś 3300. Jest!
Ja tego smoka nawet nie hitłem.
Ale zbiłem mu totem, widzowie, lecę za nim.
Totemi?
Jakiegoś DLC zbiłem totem.
Zbieram jakieś chłopie itemki, nawet nie wiem jakie. Smoka zabili. Się boję, stary.
Czekajcie, tutaj perłę.
O! Typ dostał. Typ dostał. Chłop mi co mnie podbił. Cześć, że chłop mi dał dwa kryształy, zbiło mi 20 HP, ale mnie tak podbiło w kosmos mega?
To chyba ja ci to dałem. Bo ja właśnie miałem taką sytuację teraz. Sekundy po tych zdarzeniach Czapuś zdadał dosłownie przez to, że wyjechał internet na orbitę. Więc dlatego w tym odcinku zrobiłem grób na rapach i 10 sekund ciszy właśnie dla Czapusia.
Po daniu jakichkolwiek itemków Czapusiowi, sam dostałem ich jeszcze więcej od mojego widza, który chyba kończył edycję, więc pozdrawiam cię, NTH Tomek. Ale mniejsza z tym, ponieważ mam dla was ważniejszą informację, w której ty, tak dokładnie ty, możesz wygrać nagrody pieniężne. To wszystko dlatego, że serwer minecraft litecore.pl startuje już 30 czerwca o godzinie 18:00, gdzie na starcie odbędzie się konkurs na najładniejszą wyspę na Waterblocku. Do wygrania, jak wcześniej wspomniałem, będą nagrody pieniężne, vouchery i wiele więcej. Na serwerze są różne customowe bossy, wiele eventów, dodatki, rozbudowana ekonomia, więc drugiego takiego serwera nie dorwiesz na Minecraftowym rynku. Dodatkowo serwer dysponuje na wersjach od 1.16+ do jednej z najnowszych wersji Minecrafta, czyli 1.20. Ponadto jeśli przykładowo nie jesteś zainteresowany trybem wcześniej wspomnianym, to w trakcie edycji właściciel oraz technicy serwera planują dodać tryb Box PvP i później Survival. Link do Discorda owego serwera zostawię ci w opisie, więc nie czekaj i wbij już teraz. Ej, co jest? Ja z klikiem... Jezu, ja z klikiem cyknąłem tu perłę. Tu nie mogą być kryształów. Dobra, tu nie może być krystalów, więc chillerka.
Ja nie mam itemów, nie mam nic.
No to ci później ci czymś poratuję, później ci czymś poratuję. Czekaj, bo jakiś... Czekaj, bo mnie jakiś...
Ale gówno.
Diaksik mnie jakiś próbuje. Może we dwójkę, czy jak? Ej, są w ogóle te endowe wyspy? Łykam strengtha i idę na tych typów jeszcze raz. Tu już można stawiać? Nie można. A co za chłop? Ja nie wiem, co ty chcesz mnie knokać, byku? Ja nie rozumiem. Co jest? Ej, wypadły z niego jakieś rzeczy. Shulker po prostu co jest? Ej, nie, naprawdę nie trafiłem? Trzeba mieć serio cela. A więc mi widzę i daje perły. Chętnie bym sobie go dojechał. Widzę, czekajcie, nie odzywam się, bo trzeba się skupić. Aby go zlikwidować oczywiście. A kurczę. Nie, nie idzie do mnie.
Dobra. O, zmieni na tarczę, widzowie. Będzie cykał perły. Nie mam kent krystali, w tym problem. Ale on nie ma już totemu. I bardzo by było niedobrze. Chwila, bardzo, bardzo by było dobrze, gdybym wykorzystał tego end krystala dobrze. W sensie tak, aby go zlikwidować po prostu. Chciałem go troszeczkę oszukać, tak leciutko chociaż. Nie mam end krystali, widzowie, w tym jest problem. Że on mi na 90% Ej, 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 ej. Dobra, chwila. Jaki Steve? Nie ma z niego serca? Aha. Fajnie, jakby mi ktoś pomógł. W sensie pomógł w zlikwidowaniu go, bo nie ma co, widzowie, raczej tak. O, jakiś kolega? Nie, nie kolega. Już myślałem, że kolega. Ale on chyba elitry nie ma swoją drogą. A ja nie mam już tego, wiadomo czego. Co jest? Dobra, widzę, nie wiem, czy nie będę odlatywał Elką, żeby sobie kupić ten krystale, a on w tym czasie zora. Więc musiałbym jakąś osobę... Dobra, ej, żebym ja nie zadał zaraz. Szkoda, że nie wziąłem sobie czas knokiem, bo mam takowego. O Jezu. Czy on będzie orał? Jaki on ma w ogóle dziwny nick, ma same cyfry w niku. Dobra, nie chcę go klepać. Albo chcę jednak? Nie, dobra, nie chcę. Myślałem, że mam perłę, a gdybym miał perłę, to by mi się chciało.
Dobra, widzę, ja sobie po prostu pójdę dokupić krystale i to wrócę. Kupiłem sobie 20 end krystali, bo są one bardzo drogie. Swoją drogą mamy tu jakichś Steve'ków, więc od razu sobie ich zlikwidujemy. Ale drugi chyba będzie mi logał. Nie będzie? Nie, nie. Po co? Po co? O, jest jakiś bambik. W sensie bambikiem bym mu może nie nazwał, ale mam przynajmniej serduszko z niego, więc o tyle dobrze. Kurde! I po co się wychylałeś? Nie rozumiem takich osób. Wychylają się, a później ten. No i go cyknąłem dwie perły. A tak się wychylał, widzowie, do mnie. I tak chciał, tak był na mnie napalony. Jezu! Ile takie osoby mają tego jedzenia wyku. Teraz oglądaj uważnie, ponieważ spotkała mnie akcja, która mogła mnie nawet kosztować życie. Na jedynce, o, jest jakiś... O! A nie, oni są kumplami, oni są kumplami. A, on chce screena, dobra. Myślałem, że chce mnie lać. A nie możesz mi wyrzucać, byku. Daj na wymianie. Ty kolejny jakiś mój widz. Siema. Elo, elo, ale ma fajny ten, fajnego skinka ma. Taką łybę ma. Czego? Sorry, sorry, sorry. Sorry tylko tego ze smoka, bo... No to czego mnie leje ten twój kolega? No, zobacz, no leje mnie. Po co mnie lał? I teraz cyka perły. O, dobrze, dobrze. No, niech się uspokoi. Ty, chłopak. Okej, spoko. W sumie mnie wyknokował stąd. Chce ze mną 1v1, czy jak? No, 2v1 chcą? Nie, nie, nie rozumiem. Serio nie rozumiem. Ja nie wiem, co oni chcą tak właściwie. Mam refy, dobra, git. Klepią mnie, nie klepią mnie, niech się zdecydują, czy są 2v1, 1v1.
Dobra, to było ryzykowne bardzo. Dobra, nie wchodzę tam po prostu. W interakcję z nimi nie wchodzę, no i tyle. No, to nawet mi się ciepło na serduszku, szczerze widzę, zrobiło. No dobra, one v one się mogę z nim klepać. Ma knoka w ogóle. A dlaczego mu kolega od razu pomaga? Czekaj, wsadzę jednego w kopę, żeby go tylko przestraszyć.
Kubę hitnąłem i Kubę hitnąłem, dostał laga i wywalił mu gierkę.
XD. No i nie tym knokiem, no sknokał mnie, no to... Czego on ten... Co on myśli sobie?